Jesteś młody i twórczy? Masz szereg pomysłów na siebie i swoją karierę, ale nie wiesz, jak zacząć je realizować? Pomożemy Ci! Zacznij już teraz. Wysyłając zgłoszenie do projektu Akademia Promocji Leader Ty, otwierasz sobie ścieżkę kariery. W jaki sposób? Po pierwsze, zdobędziesz wiedzę z zakresu przedsiębiorczości, wykorzystywania zasobów lokalnych, finansowania projektów unijnych, prowadzenia własnej działalności. Po drugie, weźmiesz udział w warsztatach, między innymi z obsługi programów komputerowych, a także tworzenia aplikacji Akademii i jej modyfikacji. Po trzecie, nabyta wiedza i umiejętności zostaną udokumentowane certyfikatem, który wzbogaci Twoje C V, dając Ci też przewagę na rynku pracy. To wszystko połączymy z wyjazdami, również zagranicznymi, które dostarczą Ci nie tylko rozrywki i odrobinę wypoczynku, ale również możliwość nawiązywania wartościowych kontaktów. Nasza propozycja jest elitarna. Sprawdź warunki naboru i zgłoś się, zanim zrobią to inni, nie zostawiając już miejsca dla Ciebie.